To jest bardzo dziwne, czemu dwanaście minut? No rzeczywiście bardzo dziwne. Ktoś miał rację. Ja tak nagrywam po części, bo mało miejsca mi zostało. No rzeczywiście bardzo dziwne. Powinno być szesnaście minut. Zawsze było szesnaście, a na sporcie to już... To zawsze jest trzynaście czy dwanaście. Nie było mnie tu. Raczej trzynaście. Ty. Bo ja nie pamiętam tego cyklu, nigdy tego nie... Bo ja rzadko to używam i dlatego... Tego mi się zapomina. Było tak, ale nie zapamiętałem, bo ja rzadko to używam. Rzadko kiedy na tym programie piorę. Ty no. Rzeczywiście. Będzie pierwsza faza wirowania końcowego. pięćset obrotów na minutę. Coś tam szaleje. Tak nie szalej. Indesicie, nie szalej. Nie. <laughs> To jest bardzo dziwne. Nie mogę tego zapamiętać. Tego cyklu. No to mi się przypomni.
No. Teraz przestaje. I będzie takie, takie kręcenie, bo to znam, ale nie mogę zrozumieć, czemu jest trzynaście minut. szesnaście. Ja tylko to znam. To takie odgniatanie pośrednie, a przed tym takie kręcenie długie, minutowe.